W dzisiejszym odcinku wybierzemy się na gastro trip po Kreuzbergu, czyli jednej ze słynnych dzielnic Berlina. Zamieszkana jest ona przez imigrantów z całego świata i pełna wielu ciekawych restauracji. Wypijemy dużo dobrej kawy, zjemy kultowy sernik, porównamy ze sobą dwie pizze z dwóch różnych pizzerii, spróbujemy sycylijskich lodów i udamy się do koreańskiej restauracji. Szykujcie smaczne przekąski i zaczynamy! Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, a my jesteśmy w Berlinie. Ostatni raz razem w Berlinie byliśmy 5 lat temu, nawet opublikowaliśmy taki film z Berlina wtedy z poleceniami. Odsyłam do tego filmu, choć niechętnie trochę, bo sam film jest nakręcony dość słabo, <laughs> jednak te 5 lat zrobiło swoje, ale postanowiliśmy, że tym razem nie będziemy powtarzać tych samych miejsc, poza jednym. Jesteśmy właśnie w kawiarni Five Elephant, w której jest fantastyczny sernik nowojorski na takim kruchutkim spodzie, lekko słoną klajdrą na górze. Sam sernik jest lekko kwaskowy, z takim cytrynowym posmaczkiem. Ten sernik jest niesamowity. Jeden z najlepszych serników, jakie jadłem. Poza tym Five Elephant słynie z kawy, ma własną kawę. Można ją kupić sobie w ziarnach oraz wypić tutaj na miejscu. Tutaj na miejscu mówię, jesteśmy na Kreuzbergu, ale tych punktów Five Elephant w całym Berlinie jest kilka. Myślę, że dla tego sernika warto tutaj przyjść, jeśli jesteście w Berlinie. To naprawdę niesamowite ciasto. Kawa też bardzo dobra, ale akurat kawiarni połączonych z palarniami jest w Berlinie trochę. Kupiłem sobie kawkę do domu. To sobie spróbujemy w Warszawie. I jeszcze ceny. 4,80 za kawałek sernika, a 3,30 bodajże za kawę z filtra. Spacerkiem z Five Elephant przyszliśmy do Markthalle 9. Jest to taka hala, przede wszystkim z jedzeniem, ale nie tylko. Są też jakieś takie sklepiki. Można tu zarówno kupić jakieś produkty, jakieś sery, jakieś produkty ekologiczne, pieczywo, są tutaj też piekarnie, jak i można tutaj też coś zjeść, aczkolwiek nie o tej godzinie. Jest południe, 12:06 i nie wszystko się jeszcze otworzyło i też nie we wszystkie dni tygodnia tutaj jest dużo takiego jedzenia do skonsumowania na miejscu. Najwięcej jest w czwartki wieczorem. Jest tutaj sporo street foodu. Tak się śmiałem, że przyjechaliśmy do Berlina od poniedziałku do czwartku, co oznacza, że część knajp jest zamkniętych właśnie w poniedziałki, wtorki albo środy, w zależności od tego, kiedy sobie robią wolne. I jeszcze jest coś takiego w Berlinie jak Thai Park. To jest po prostu park w zachodnim Berlinie, ale w weekendy od piątku do niedzieli jest też tajski street food, ponoć najlepszy w Europie. No i też nie uda się tym razem. Trzeba będzie kiedyś przyjechać do Berlina właśnie na weekend. Także póki co pijemy tutaj sobie kombuczę o smaku matchy, kupioną w sklepie tutaj na hali. Zobaczyliśmy w jednym sklepie coś ciekawego, troszkę zaskakującego, czyli takie bazy do zup w butelkach, ale nie do takich jakichś Zup typu barszcz czy rosół, a bazy do ramenu, do pho, do curry, do tom yum i wszystkich takich jakichś azjatyckich rzeczy. Intrygująco to wyglądało, ale no chyba nie kupimy. Jeśli wy kiedyś coś takiego kupiliście, próbowaliście, no to piszcie w komentarzach.
Dzisiejsza pogoda to jest taka pogoda, w której pijemy drugą kawę do 13, ponieważ jest dość przygnębiająco, tak pochmurno w Berlinie, dlatego stwierdziliśmy, że ta druga kawka się przyda. No i jesteśmy w miejscu, które nazywa się Bonanza. Jest to kawiarnia połączona też z palarnią kawy. Bardzo fajne miejsce, tak oryginalnie zrobione, można powiedzieć. W takim tutaj takiej bardzo industrialnej przestrzeni, w takim budynku, takim starym, ceglanym. Fajna tutaj taka przestrzeń. No i w ogóle ciekawa sprawa, już w drugiej kawiarni pod rząd, bo tak samo było w Five Elephant, obsługuje nas pan z Polski.
Kawa tutaj naprawdę bardzo smaczna, chyba smaczniejsza niż w Five Elephant. Przez to, że jest ta palarnia za nami, no to jest taki wspaniały zapach kawy. Tutaj się roznosi już od wejścia, to czuć już nawet kilka metrów przed wejściem czuć ten zapach. No, także miło tutaj przyjść na kawkę. Są jakieś słodkości, jakieś takie słodkie bułeczki, ale my dzisiaj wyczerpaliśmy limit słodkiego. Tak <laughs> powiedziałem to i się zacząłem zastanawiać, czy to prawda. Wyszliśmy i też kupiłem kawkę, tak jak mówiłem. Zapowiada się super smaczna kawa po powrocie do Warszawy. Tutaj jak wyszliśmy, znów poczuliśmy ten zapach i to w sumie nawet nie zapach kawy, tylko taki zapach przypalenia <laughs> czegoś w tym miejscu. W środku bardziej kawą pachnie oczywiście. Podobna cena za kawę z filtra 3,30, a za flat white 3,60. Jesteśmy na pizzy w miejscu, które nazywa się Gatto. I jest to pizza taka, powiedzmy, w stylu neapolitańskim z wyglądu wizualnie, ale jest przygotowywana na troszkę innym cieście, bo jest to ciasto na zakwasie. No i zamówiliśmy jedną pizzę. Dlaczego tylko jedną? Bo wymyśliliśmy super plan, żeby sprawdzić więcej miejsc, czyli w jednej pizzy jemy jedną pizzę na pół i potem idziemy od razu do drugiej i też jemy pizzę na pół. Tutaj jest do wyboru 9 różnych pizz i są takie klasyki jak marinara, jak margarita czy margarita z mozzarellą di bufala. My wzięliśmy taką chyba najbardziej szaloną i najdroższą. Będzie burrata, będzie salami ostre, będą papryczki padron, chili, mozzarella i sos pomidorowy. Póki co zdrówko i widzimy się przy placku. Pizza nam, słuchajcie, bardzo smakuje. Raz, że sobie zamówiliśmy taką kompozycję w naszym stylu, bo są i pomidory, jest mozzarella, jest burrata, ale też jest takie ostrzejsze uderzenie, jest pikantne salami oraz naprawdę spora ilość chili. Są też papryczki padrona, ale one akurat są łagodne. No i ciasto. Ciasto to jest największy wyróżnik tej pizzy w stosunku do jakiejś pizzy w stylu neapolitańskim, bo ono jest, tak jak już mówiłem, na zakwasie. Te brzegi są takie pulchne, ale pełne ciasta, to nie jest samo powietrze. No i też samo ciasto wydaje mi się takie bardziej elastyczne, mniej gumowe niż w pizzy neapolitańskiej. I jest naprawdę smaczne. Nie jest jakieś zapychające, samo w sobie smaczne, te brzegi jemy z przyjemnością, nie potrzebujemy ich w niczym maczać ani polewać jakimiś oliwami. Reszta składników też naprawdę bardzo dobra. Burrata świetna, idealnie kremowa, salami takie grubsze, mięsiste, I naprawdę pikantne. Papryczki padron też rewelacyjne, także no wszystko tutaj gra. Bardzo mi ta pizza smakuje i z chęcią bym tu kiedyś na inną pizzę z menu na przykład wrócił.
Ja wam powiem, że rzadko jem brzegi pizzy. Zwykle je zostawiam, a tutaj wcinam i nawet po prostu automatycznie zjadłam, bo naprawdę bardzo dobrze się je tą pizzę. To ciasto jest mega. I w ogóle stwierdzam, że chyba właśnie najlepszy styl pizzy dla mnie to jest taka, gdzie jest dużo sosu pomidorowego, dużo sera, ale też jakaś właśnie nutka pikanterii. Tu to salami robi robotę, chili robi robotę, no i fajnie przełamuje ten taki gorzkawy smak papryczek padron, więc naprawdę bardzo udana kompozycja, super miejsce. Żałuję, że wzięliśmy tylko jedną pizzę, szkoda, że już się kończy.
Pizza była przepyszna. Warto było tutaj przyjść. Cenowo wygląda to tak, że nasza pizza kosztowała 13,5 euro i tak jak mówiłem, to była najdroższa pizza w menu. Najtańsza marinara bodajże jest za 7,5 euro. Tak sobie porównałem to do pizzy, którą jedliśmy w Paryżu parę tygodni temu. No i tam płaciliśmy za w sumie dość podobną kompozycję, bo ona też była z takim salami pikante i tak dalej. Zapłaciliśmy tam 14 euro, a ta pizza była o niebo, niebo lepsza. Piwko 300 ml jakiejś ipki za 3,80, łącznie wyszło 21 euro i 10 eurocentów. Jak może już zauważyliście w dzisiejszym filmie, poruszamy się w zasadzie tylko po Kreuzbergu, czyli jednej z dzielnic Berlina, w której akurat znajduje się naprawdę dużo ciekawych i smacznych miejsc, dużo knajpek wszelkiej maści. My się tutaj niedaleko zatrzymaliśmy w hotelu, więc mamy blisko i sobie wszędzie po prostu chodzimy na piechotę. Idziemy sobie właśnie z jednej pizzy na drugą i jest targ. Takie mydło i powidło można powiedzieć, bo są i ciuchy, i produkty spożywcze, i też można sobie coś zamówić do jedzenia czy do picia, co chyba zaraz zrobimy, ale naprawdę jest tutaj sporo różnych stanowisk i jest bardzo, bardzo różnorodnie. Najciekawszy wydał mi się napój z takiego peruwiańskiego food trucka, który jest za mną. Tam można zjeść jakieś empanady, jakieś grillowane kurczaki chyba i tak dalej, ale zwrócił moją uwagę napój, który jest z fioletowej, czarnej, różnie nazywanej kukurydzy. Ma taki kolor ciemny. No i oczywiście podejrzewam, że ta kukurydza, jak barszcz albo jak grzane wino, podejrzewam, że ta kukurydza jest tutaj głównie w roli barwnika, bo tutaj też jest ananas, jest limonka i to jest takie właśnie taki słodko-kwaśny napój.
Wygląda jak barszcz.
Kwaśno-słodko.
No też mówiłeś.
Tak, no jakby takie owocki. Podświadomie chyba widząc to, wymyślam sobie, że smakuje to troszkę jak jakiś napój z jagód, czy z jeżyn, czy z borówek, ale chyba nie, chyba bardziej właśnie w ten ananas trzeba pójść.
Jak Maciej dał mi spróbować, to od razu powiedziałam, że mi to trochę smakuje jak takie zimne, grzane wino. Oczywiście bez tego alkoholowego kopa. I chyba miałam rację, bo sprawdziliśmy, że w składzie też jest cynamon oraz goździki. Więc wydaje mi się, że to moje skojarzenie jest jak najbardziej prawilne.
No, naprawdę, takie zimne, grzane wino bez jakiegoś takiego, wiadomo, prądu. Fajne nawet.
Przyszliśmy do tej drugiej pizzerii. Ta już ma być taka tak prawilnie neapolitańska. Widać piece opalane drewnem, bardzo ładne. Menu też jest krótkie. Zamówiliśmy pizzę podobną, jeśli chodzi o składniki. Tutaj rozstrzał cenowy jest troszkę mniejszy, od 8,5 do 10,5 euro, a miejsce nazywa się Cola. Co ciekawe, mieści się w lokalu po Kokolo Ramen. Jeśli oglądaliście ten nasz film sprzed 5 lat, no to byliśmy tam zachwyceni ramenem z Kokolo. On się nie zamknął tak całkowicie, tylko po prostu zmienił lokalizację. Też jest na Kreuzbergu, ale nie w tym samym miejscu po prostu. Póki co wzięliśmy sobie jakieś monachijskie piwko i czekamy na pizzę. No ta pizza nas rozczarowała, słuchajcie. Trochę mi smutno, bo mogliśmy zjeść tam dwie i tutaj nie przychodzić. Ale zrobiliśmy to dla was, żebyście wiedzieli, gdzie warto i gdzie nie warto. Choć chcieliśmy powiedzieć wam, że warto do dwóch miejsc. Ale tutaj, szczerze mówiąc, nie warto. Już widać po samej pizzy, że to nie jest taka pizza, jakby się chciało zjeść. Neapolitańska to jest chyba tylko z nazwy. No to nie jest taki włoski poziom, jakby można było oczekiwać. Składniki są słabe, słuchajcie. I to salami, i ten ser, i ten sos pomidorowy. No jest to niska jakość. Jakbyśmy jedli pizzę nad morzem troszkę. Ciasto trochę lepsze niż pizza nad morzem, ale poza tym, no to tak duży zawód. To salami, jakieś chrząstki nawet pojawiły się w nim, także no wiecie, no nie dojemy chyba tej pizzy. No zawiedziony jestem, słuchajcie. Nie była to pizza neapolitańska moim zdaniem. Po drugie, kiepskie składniki. No i siłą rzeczy dało to efekt bardzo zły. Cenowo wygląda to tak, że nasza pizza kosztowała 10 euro, pizza z salami, a napoje, czyli dwa piwka po 3,5 euro. Łącznie wydaliśmy 17 euro. Taki włoski dzień nam się zrobił. Dwa razy pizza, a teraz lody sycylijskie. Miejsce nazywa się Duo. Sicilian Ice Cream, też są jakieś ciastka, jest kawka, takie rzeczy. Chwalą się też, że są rzeczy wegańskie, bez cukru, ale też są takie niewegańskie i z cukrem. Nam to miejsce polecano przede wszystkim na lody. I te lody wyglądają fantastycznie, smaków w środku multum. Ja wziąłem dwa. Po pierwsze pistacje, uwielbiam lody pistacjowe, zresztą nie tylko ja, Sonia również. A wyżej jest gianduja i to jest, z tego co pamiętam, czekolada z orzechem laskowym, czyli troszkę jak Nutella. Lody pistacjowe bardzo dobre, chyba nie aż tak dobre jak te z Mediolanu słynne, które my wam często polecaliśmy, ale naprawdę rewelacyjne lody. Myślę, że może tu jeszcze wrócimy podczas naszego wyjazdu w Berlinie. Jeden smak kosztuje 1,5 euro, więc za dwa smaki zapłaciłem 3 euro. I myślę, że cena jak za wielkość i jakość tych lodów to jest naprawdę bardzo w porządku. Przyszliśmy do miejsca, które nazywa się Kimchi Princess. Jest to chyba najbardziej oblegana restauracja w Berlinie, w której do tej pory byliśmy. Tłumy ludzi, ogromna restauracja, jest bardzo gwarno, więc pewnie też jest bardzo głośno. Ale tyle osób nam to miejsce polecało, że stwierdziliśmy, że musimy przyjść. Jak sama nazwa wskazuje, jest tutaj kuchnia koreańska, są koreańskie grille, Także będzie się chyba działo. Ja jestem pełen dobrych myśli i z nadzieją patrzę w przyszłość. Z przystawką chyba nie trafiliśmy, bo wzięliśmy kalmary w cieście. Ja przeczytałem, ale może źle zrozumiałem, że one miały być ostre, a są zwykłymi kalmarami w cieście, które podano z sosem sojowym do maczania. No i tyle, są w porządku, są ok. Nie są to najlepsze kalmary, jakie jadłem w życiu, nie są też złe. Dostaliśmy już też banczany do naszego grilla, czyli takie malutkie przystaweczki, malutkie sajdy. Jest kimchi, chociaż troszkę mało tego kimchi. Jest marynowana rzodkiew, są kiełki, ostre ogórki, no i oczywiście ryż. Próbowałem wszystkiego i jest naprawdę spoko. No i o co chodzi tutaj z tym grillem? Dostajemy taki grill gazowy. Kelner przynosi w naszym przypadku surowego kurczaka w sosie, na takiej marynacie na bazie pasty gochujang, do tego warzywa, kluski. Te warzywa i kluski były chyba zamrożone, żeby one doszły w tym samym czasie co kurczak. No i co chwilę, co jakiś czas pan kelner podchodzi, miesza na tej patelni, a także tnie nożyczkami kurczaka, by sprawdzić, czy jest on już usmażony, czy jest ugrillowany, czy nie jest surowy w środku. Jak kurczak jest gotowy, pan mówi, że jest gotowy i sobie już możemy sami nakładać z patelni na talerz. To danie nazywa się dagalbi. Podobne danie, jeśli chodzi o nazwy, jedliśmy w Paryżu wtedy w tej koreańskiej knajpie, ale tam była wersja taka bardziej fast foodowa, taka bardziej nowoczesna, nazwijmy to, bo był też ser, ten sos był dużo słodszy, a tutaj jest tak bardziej prawilnie, sos jest ostry, to jest naprawdę pikantne danie, to mnie szczerze mówiąc bardzo cieszy. Kurczak jest soczysty, jest to mięso z udek z kurczaka, jest ono bardzo smaczne same w sobie, a już w towarzystwie tego sosu, no to jest prawdziwe niebo w gębie. Za to uwielbiam kuchnię koreańską, właśnie za ten sos. Warzywa tutaj, nie oszukujmy się, są tylko tłem. Jest cebula, jest kapusta, jest batat, no i są kluseczki. Fajnie, że są, bo bardzo te ryżowe kluseczki lubię. I tak jeszcze na zakończenie dodam, że oczywiście są inne dania z grilla. Można wziąć surowy boczek, surową wołowinę, są jakieś owoce morza, jest też makaron z grilla. No wybór jest duży, ale to trzeba przyjść albo w wiele osób, albo często tu przychodzić, by wszystkiego spróbować, bo taki grill, takie jedno danie z grilla, to jest zamówienie dla minimum 2 osób.
To miejsce, w którym wczoraj byliśmy, było szalone. W ogóle pierwsze, co nam się rzuciło w oczy, to jak jest dużo ludzi. Cały ogródek, całe miejsce przed restauracją zapełnione ludźmi, w środku też i były takie wielkie ekipy, które jadły po prostu Tyle pyszności, że jak my przechodziliśmy tak między stołami, jak siadaliśmy przy stoliku, to mieliśmy taki moment, co zamówić, bo każdy ma coś innego na stole. My w końcu postanowiliśmy na to, co widzieliście, na tego kurczaka. No powiem wam, że robi to wrażenie, jak ten kelner podchodzi, jak to miesza, jak coś robi na tym grillu, więc naprawdę jest to super taki, jako takie doświadczenie kulinarne, jedzeniowe. Jedyne, co mi się nie podobało, to jak przyszły te banczany, to na przykład tego kimchi, mimo że kimchi jest w nazwie restauracji, to było tyle tak naprawdę na takie 2-3 kęsy dla dwóch osób, więc nie za dużo.
Było to naprawdę bardzo, bardzo smaczne i tak samo jak Sonia, z chęcią bym do Kimchi Princess wrócił jak najszybciej, ale też właśnie z jak największą ekipą, bo tych pyszności w karcie było co niemiara. Mieliśmy problem z wyborem, wybraliśmy to, co widzieliście i no przystawka nie była udana, trzeba to przyznać. Następnym razem bym wziął inną przystawkę na 100%, albo w ogóle bez przystawki, tylko więcej dań głównych byśmy zamówili na przykład. Pamiętajcie o rezerwacji, bo bez tego chyba trudno się dostać, albo będziecie jeść na zewnątrz przy być może złej pogodzie. No i chyba tyle słowem podsumowania, nie ma co przedłużać. Przejdę do cen. Piwko 4 euro koreańskie, woda 6 euro, 5,90, kalmary 6,5 euro oraz dakgalbi, czyli to danie z grilla, 17,90 za osobę, czyli razem 35,80 za danie główne, a wszystko do kupy to 56 euro i 20 centów. Nie dość, że było smacznie, to jeszcze tak inaczej niż zawsze, no bo ten grill, wiecie, no naprawdę warto się wybrać.
W dzisiejszym odcinku oczywiście pokazaliśmy tylko ułamek tego, co dla wielbicieli jedzenia oferuje Kreuzberg. W następnym filmie znów tu wrócimy, by odwiedzić słynną burgerownię, która mieści się w małym budyneczku po publicznej toalecie. Spróbujemy także wybornego śniadania i wielu dań kuchni chińskich w trakcie kolacji degustacyjnej. Po Berlinie przyjdzie zaś czas na Rzym. Możecie spodziewać się wszystkich czterech rzymskich makaronów i oczywiście pizzy, również tej na kawałki. Pojedziemy też do Toskanii, gdzie zjemy m.in. w restauracji Officina Dario Cecchiniego, znanej z Netflixowego Chef's Table. Będzie to coś dla fanów dobrego mięsa. To wszystko już wkrótce, więc zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić tych materiałów.
Widzimy się już niebawem. Piszcie w komentarzach, co najbardziej lubicie w Berlinie jeść, a my się żegnamy. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!